Yo soy Pablo Emilio Escobar Gaviria. Tranquilo, plata o plomo.
En estos instantes les voy a, eh, a exhibir el visitar ese país. Además soy un visitante asiduo. De
Pablo Escobar, osławiony kolumbijski boss narkotyków i samozwańczy Robin Hood, był znany nie tylko ze swojego imperium kokainy wartego miliardy dolarów, ale także z obsesji na punkcie statusu i władzy. Ta obsesja odzwierciedlała się w jego imponującej kolekcji samochodów, od kuloodpornych Cadillaców po rzadkie Porsche wyścigowe. Garaż Escobara był tak dziki i nieprzewidywalny jak jego życie. Zapnijcie pasy, bo te wyjątkowe auta opowiadają historię króla białego proszku. Mercedes S sześćset Pullman, pałac na kołach. Gdyby samochody mogły nosić korony, Mercedes S sześćset Pullman byłby obsypany klejnotami. Ta luksusowa limuzyna była czymś więcej niż tylko środkiem transportu, była manifestacją statusu. Z silnikiem V osiem o pojemności sześć przecinek trzy litra pod maską ucieleśniała potęgę i przepych. Dla Escobara ten samochód był symbolem jego pozycji. Nie był już tylko Pablo, bossem narkotyków, ale Pablo, nieoficjalnym prezydentem i człowiekiem ludu. Kiedy jego posiadłość w Medellin została zbombardowana, kazał przewieźć zwęglone szczątki Pullmana do swojej kolejnej rezydencji, gdzie wystawił je na pokaz. To był sygnał dla wrogów, że nie udało się go złamać. Porsche trzysta pięćdziesiąt sześć. Elegancja i finezja. Porsche trzysta pięćdziesiąt sześć było eleganckim, lekkim i stylowym autem, które stawiało na kunszt wykonania, a nie na surową moc. Z silnikiem jeden i sześć dziesiątych litra i mocą dziewięćdziesiąt pięć koni mechanicznych nie był potworem wyścigowym, ale nie to było jego celem. Escobar pokochał to auto za jego wyrafinowanie, choć początkowo był rozczarowany brakiem mocy. Podobnie jak jego imperium, również jego uczucie do tego małego niemieckiego coupé rosło z czasem. Niestety, Porsche również padło ofiarą bombardowania jego posiadłości. Zniszczone szczątki auta zostały wystawione w Hacienda Napoles, to upiorne przypomnienie o ulotności władzy.
Toyota Land Cruiser F J czterdzieści, terenówka nie do zdarcia. Toyota Land Cruiser F J czterdzieści był idealnym pojazdem do pokonywania kolumbijskiego trudnego terenu. Dzięki solidnemu silnikowi R sześć i niezawodności stał się nieoficjalną maskotką prywatnej milicji Escobara. Jednak popularność F J czterdzieści okazała się przekleństwem. D E A łatwo identyfikowała te pojazdy, ponieważ były one zbyt drogie dla przeciętnego Kolumbijczyka. Ukochane Land Cruisery Escobara stały się symbolem jego potęgi, ale także jego słabości. Mercedes sto dziewięćdziesiąt S L, stylowe krujsowanie. Mercedes sto dziewięćdziesiąt S L był mniejszym, ale uroczym bratem legendarnego trzysta S L. Z silnikiem jeden przecinek dziewięć litra i sto cztery konie mechaniczne, nie był to samochód o ogromnej mocy, ale emanował elegancją. Dla Escobara był to kolejny symbol jego bogactwa. Choć prawdopodobnie posiadał również model trzysta S L, w jego spuściźnie znaleziono szczątki wskazujące na sto dziewięćdziesiąt S L. Ten klasyk również padł ofiarą bombardowania, ale jego karoseria wciąż przypomina o życiu w przepychu. Cadillac V osiem Town Sedan, gangsterski szyk. Ten Cadillac z tysiąc dziewięćset dwudziestego ósmego roku był prawdziwym gangsterskim autem. Z solidnym silnikiem V osiem i klasycznym designem był hołdem dla idola Escobara, Ala Capone. Escobar dodał mu osobistego akcentu, kilka przestrzelin, aby nadać mu autentyczny gangsterski klimat lat dwudziestych. Dla niego ten Cadillac był czymś więcej niż samochodem, był manifestem. De Soto Custom, subtelny luksus. De Soto Custom był ucieleśnieniem subtelnego luksusu, z designem inspirowanym Art Deco i silnikiem rzędowym nie był stworzony do szaleństw na drodze, ale symbolizował komfort i klasę. Dla Escobara był to kawałek amerykańskiego rzemiosła, odrobina wyrafinowania w jego ekstrawaganckiej kolekcji. Renault cztery, skromna gwiazda wyścigów. Renault cztery było w Kolumbii samochodem codziennego użytku, ale Escobar sprawił, że to skromne auto stało się czymś wyjątkowym. Zadebiutował w wyścigach Renault Cup, zajmując w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym dziewiątym roku drugie miejsce dzięki mieszance taktyki i sabotażu. Renault cztery stało się symbolem śmiałej osobowości Escobara i jego wejścia w świat wyścigów samochodowych.
Simca tysiąc, mały wojownik wyścigowy. Simca tysiąc było kanciastym autem z silnikiem z tyłu, popularnym wśród kierowców wyścigowych. Escobar i jego kuzyn Gustavo Gaviria wzięli udział w Marlboro Cup, ale bez większych sukcesów. Mimo to Simca była ważnym elementem pasji Escobara do wyścigów i dała początek jego późniejszej obsesji na punkcie samochodów wysokiej mocy. Porsche dziewięćset trzydzieści pięć, ikona wyścigów. Porsche dziewięćset trzydzieści pięć nie było zwykłym luksusowym autem, to była legenda wyścigów. Z podwójnie doładowanym silnikiem bokser o mocy pięćset dziesięć koni mechanicznych dominował podczas dwudziestoczterogodzinnego wyścigu w Le Mans. Escobar przerobił go radykalnie, dodając swoje nazwisko na przedniej szybie. Porsche dziewięćset trzydzieści pięć nie było tylko samochodem, było demonstracją władzy na kołach. Porsche dziewięćset jedenaście R S R, klejnot koronny. Klejnotem kolekcji Escobara było Porsche dziewięćset jedenaście R S R z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego czwartego roku. Z zaledwie piętnastoma wyprodukowanymi egzemplarzami ten samochód wyścigowy był prawdziwą rzadkością. Escobar poddał go radykalnym modyfikacjom, ale po upadku jego imperium auto zostało odrestaurowane i sprzedane za prawie milion dolarów. Porsche dziewięćset jedenaście R S R pozostaje do dziś świętym graalem dla kolekcjonerów na całym świecie. Garaż pełen historii. Kolekcja samochodów Escobara była tak dzika i nieprzewidywalna jak on sam. Od wytrzymałych terenówek po rzadkie legendy wyścigowe, jego garaż odzwierciedlał jego przesadną osobowość i pragnienie władzy. Które z tych aut chcielibyście mieć w swojej wymarzonej kolekcji? Podzielcie się swoją opinią w komentarzach. Jeśli spodobał wam się ten materiał, zostawcie lajk i zasubskrybujcie mój kanał, aby nie przegapić kolejnych fascynujących historii ze świata klasycznych samochodów.